Marlena, musisz jakieś zdradzić tajemnice, jeśli chodzi o swoich facetów. Jakieś, no, jakieś nowe randkowanie?
O, tak?
Witam. Dzisiaj kolejna odsłona mojego make-upowego em, wydarzenia, gdzie zapraszam gości z domu Wielkiego Brata, którzy będą eksperymentować z moim wyglądem. Dzisiejszym gościem jest e, mieszkanka domu Wielkiego Brata, która jest znana ze swoich em, obowiązków detektywistycznych. I ona zawsze miała taki mega piękny make-up, więc mam nadzieję, że ja również dzisiaj będę glowing, all natural, tak jak Marlena.
O, hej!
Hejka! Cześć, cześć, cześć!
O, super, bardzo się też cieszę, że mogłam wziąć udział.
Fajnie, że przyszłaś.
E, Natomiast e, obawiam się tylko, że czas, który mamy...
Ja sobie siadam. Wiesz, jakie, wiesz o co chodzi? dwadzieścia minut mamy i muszę wyglądać pięknie tak jak ty.
O. Okej. Dobrze, to myślę, że nie ma problemu.
To co?
Mój, mój make-up trwał siedem minut dzisiaj, także okej.
Naprawdę? Ale ty już masz rzęsy doczepione.
Tak.
<laughs> Więc to jest to ułatwienie.
<laughs> Więc będzie trochę łatwiej. Dobra.
Większe usta, doczepione rzęsy, więc mam nadzieję, że ja również tak będę pięknie dzisiaj wyglądać jak Marlena.
Okej.
Okej. To włączamy, czy jest dwadzieścia minut naprawdę?
Dobrze, czyli co? Czas start.
To nie żart.
O nie, czas leci. Dobra, to muszę się przygotować szybko.
Okej, dajesz.
E, mam taki plan w głowie, że w zasadzie mm, chyba pomaluję Cię tak troszeczkę delikatniej. Okej?
Dobra. Taki make-up, no make-up.
Tak, taki make-up, no make-up, dobrze. O matko, stresuję się, bo czasu jest mało.
No coś ty. Nie stresuj się, zdążymy.
Nawet nie wiem, jaki to podkład. Powinnam go wziąć pewnie na rękę najpierw. A nie weź.
Żeby dopasować do koloru twarzy.
Tak, a możesz usta tak...
Mm?
<laughs> Okej.
<laughs>
<laughs> To jest super.
A ty malowałaś kiedyś wcześniej kogoś?
Nie, to jest mój pierwszy raz.
Nigdy? To jest twój debiut?
Tak, to jest mój debiut w malowaniu, także mam nadzieję. <laughs> Będzie okej.
Jak będę mogła już otworzyć oczy i wszystko, to daj znać.
Okej. Super, mam nadzieję, że stanę na wysokości zadania, aczkolwiek mam pewnego rodzaju obawy, jeżeli chodzi o czas.
Ja też. Czas zawsze ym, jest utrudnieniem dla mnie. Ja mogę zrobić wszystko perfekcyjnie, ale potrzeba mi dużo czasu. piętnaście lat już chyba robię make-up sobie. Codziennie, więc już powinnam się uodpornić na ten czas.
Aha. Już powinnaś nabrać wprawy i robić to dużo szybciej.
Już powinnam być tak.
Ja ostatnio
A tutaj coraz wolniej robię, bo oglądam nowe jakieś YouTube'owe, em, wiesz, triki.
jakieś triki makijażowe. <laughs>
Dokładnie. I wtedy mi zajmuje jeszcze więcej czasu, bo chcę wypróbować nowe rzeczy.
Puder.
Tak, to jest puder i tutaj też jest puder.
To jest naprawdę niewiele czasu. Ja zaczynam się stresować, bo e, no, maluję kogoś, kto, kto przeznacza na makijaż dwie godziny, także Zawsze jest...
To co?
No trudno, Madzia. Ja się zaczynam stresować.
Jakoś to będzie. A powiedz mi, jaki masz e, swój ulubiony kosmetyk?
E, wiesz co, ja najbardziej... Mm, jeden z takich głównych kosmetyków, jakie bardzo lubię, to jest bronzer. Ja głównie bronzer.
Mhm.
Bo ja w zasadzie...
Wtedy cała twarz inaczej wygląda, jak się...
Tak, wtedy jak można go troszeczkę, ja ci tylko tak delikatnie i zaraz zaczynam.
Dobra. Czyli lubisz contouring twarzy.
Tak, właśnie tak.
Marlena, musisz jakieś zdradzić tajemnice, jeśli chodzi o swoich facetów. Jakieś, no, jakieś nowe randkowanie?
O, tak, właśnie nie. Obecnie nie randkuję wcale, zatrzymałam się bardzo.
O nie. Bo taka ładna dziewczyna, więc musi jakiegoś fajnego faceta poderwać.
E, no właśnie, niestety
Nie?
nie.
Poddajesz się na razie?
Poddałam się, rynek, jak to Kasia powiedziała, Olek, rynek jest mocno, no, niestety. No nie, chyba mam za dużo oczekiwania po prostu.
<laughs> Aha. Ja właśnie najbardziej lubię takie róże.
O, jest właśnie.
Te są super. To są te, co miałam w domu Wielkiego Brata i wszyscy je pożyczali. Nawet mężczyźni używali tych cieni.
Mhm. O, jakie piękne.
A powiedz mi, a ty nie żałujesz tej decyzji, że em, nie chciałaś już być w domu Wielkiego Brata po dziesięciu dniach? Bo te, tęskniliśmy za tobą.
No, żałuję. Ja też bardzo tęskniłam i teraz jak patrzę, jak tak wszyscy no mamy kontakt ze sobą, jak to wszystko wygląda, to często myślę, że moja decyzja byłaby inna dziś.
Mhm. Myślę, że to była głupia decyzja.
No, myślę, że tak.
Ja myślę, że ludzie chcieli cię oglądać.
A brwi masz czym robione?
Ja mam brwi per permanentne. Robiłam chyba dwa lata temu, więc przydałoby się jakaś, jakiś, e, jakaś odnowa tych brwi.
Nie, kredką na pewno nie ryzykuję, ale...
Bo wydaje mi się, że już zanikają i są takie dziury w nich. Więc ja zawsze dodatkowo kredką maluję jeszcze je.
Aha. E, wszystkie pozdrawiam make-upistki. E, to jest bardzo wspaniałe, naprawdę, e, ale bardzo ciężka praca.
Ja myślę, że to jest naprawdę ciężka, ciężka praca. Ale jeżeli ktoś to lubi i ma taki nat- natural flow z tym, no to myślę, że to jest fajne.
Tak. Bardzo ciężka praca, natomiast mm, taka chyba satysfakcja też, bo faktycznie...
Właśnie. Jak ktoś nagle wygląda pięknie po dwudziestu minutach, jest to satysfakcja.
Dobra, a weź tak.
Dziubek.
<laughs> Zrób dzióbek.
Jakbyś pojechała na bezludną wyspę, to jaki kosmetyk byś wzięła, jak byłby to tylko jeden?
Ej, tylko jeden. Gdybym nie miała zrobionych rzęs, to tusz do rzęs.
Mhm. No tak, wtedy takie oko jest pełniejsze.
<laughs> Tak. A tak to bronzer. Ja po prostu uwielbiam wszelkiego rodzaju bronzer.
Mhm.
Dobra, no trudno, muszę coś pokombinować.
Czyli to jest ten róż twój, pokaż.
Tak.
Fajny.
A zrób dzióbek. <laughs> Hmm.
Nie koniec świata, najwyżej.
Bardzo masz długie rzęsy.
Mhm.
No, a zamknij. To ja je w sumie mogę tylko troszeczkę tak, tylko nie chcę, żeby...
Ja mam zawsze taką technikę, jeśli chodzi o rzęsy, że maluję je trzy razy. Może dlatego mają taki zawsze dramatyczny look. Najpierw e, maluję suchą maskarą.
A weź do góry położyć.
Bo ja tutaj gadam, gadam.
Jezu, jak ci dziewczyny malowały w tym Big Brotherze.
Nie wiem, to tylko Justyna. Więc zawsze najpierw maluję je suchą maskarą,
O nie, bo mi się zbrudziło, no mów.
potem drugą warstwę już mokrą i potem odczekuję chwilkę i potem trzecią warstwę robię, dlatego one są takie duże zawsze.
No właśnie, to, to dlatego to wszystko tyle trwa.
Tak, dlatego tak długo.
Nie, no tak jak powiedziałam, mój make-up jest zdecydowanie, nawet bym powiedziała plażowy. Ale one się trzymają, te cienie.
Mhm. A ty teraz co y, robisz? Blendujesz?
A do góry weź? Nie, ja nie robię takiego. <laughs>
Nie robisz. Ale wiesz, co to znaczy?
Tak, wiem, że rozciera się cienie na powiece.
<laughs> Okej. Tak.
No dziękuję bardzo. <laughs> Ale powiem Ci, że ja w ogóle na przykład, a do góry weź, popatrz, ja w ogóle cieni nie używam. Praktycznie wcale. Dzisiaj tak wyjątkowo. A tak to nie, bo przez te rzęsy to po prostu najlepiej podkład, bronzer. Nie.
Nie?
Nie chcę tak na... Nie. O.
I to właśnie lubię, że jesteś taka wybredna. Ta nie, ta nie.
A weź teraz.
Dobrze. I wtedy wiem, że nie robisz tak na odwal się, tylko chcesz, żeby było ładnie.
Nie, ja bardzo chciałabym, żeby to było ładnie, ale no zdaję sobie sprawę, że po pierwsze to jest mój debiut <laughs> w malowaniu kogokolwiek oprócz siebie. No i tak mamy oko, mamy policzka, mamy...
Highlighter myślę.
O, jakie to jest piękne.
Tak, to jest taki unicornowy właśnie mój klimat.
Ale do czego?
To jest highlighter. I możesz robić albo osobno różne kolory, albo wszystko razem tak.
Tak?
Więc to jest od, zależy od...
Ja wiem, że teraz jak na Ciebie patrzę, to wiem, że przesadziłam tutaj, że bardzo mi się z cieniem. Ehm.
Ja mam taką zasadę, że im więcej, tym lepiej, więc myślę, że nie, nie przesadziłaś.
Aha.
Ja wiem, że najczęściej ludzie mówią, że im mniej, tym lepiej, ale ja zawsze mówię im więcej.
Chyba, że troszeczkę bym Ci... A zamknij oko. Okej, wiem, gdzie zrobiłam błąd, ale tak jak mówię, to był mój pierwszy make-up, więc... A otwórz. Nie, no już im więcej robię, tym boję się, że, że przesadzę, bo mi się strasznie...
Że nie za dużo?
A to jest jakieś takie światło dziwne.
Ale ty, Jezu, jaka ty jesteś piękna. Ja tak patrzę na siebie z bliska.
Ojej. <laughs> Madzia.
Wszystko idealne, naprawdę.
O.
Wcale tak nie jest.
To jest prawda. Ja lubię prawić komplementy.
Ale tak.
Wydaje mi się, że wtedy ja się mega fajnie czuję i ty już?
Tadam! Tadam!
A, jest, zero.
Skończyliśmy.
Jest budzik, dobra, wyłączamy.
Oczywiście.
Nawet jest naprawdę ładnie. Jest trochę tego...
Nie, wiem, że jest dużo do poprawy.
No nie, no do poprawki jest, są na pewno tylko brwi, bo one nie są do końca zrobione. Ale bardzo mi się właśnie podoba tutaj. I oto końcowy rezultat, efekt. Jak Wam się podoba? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie oglądać kolejne odcinki. Jak się czujesz z tym?
No ja jestem bardzo zadowolona ze swojej pracy. To był mój pierwszy makijaż, także myślę sobie, że jest okej.
Nieźle.
Nie jest źle. Na kawę może być.
Ja bym tylko poprawiła brwi, bo wolę, jak są bardziej wyraziste. Ale tak to myślę, że jest taki trochę glow i day make-up jest. Mogę iść do warzywniaka.
<laughs> O nie! Okej.
Piątka. Ale nie, naprawdę fajnie jest.
Nie wiem. Nie wiem.
Mi się podoba.
Tak?
Naprawdę.
Okej, to super.